Witam po raz kolejny, teraz na żywo. Znowu chcę się pochwalić swoimi sukcesami, które odnoszę dzięki Agnieszce Lennan. Dziś byłam na szkoleniu na żywo, poznałam i uściskałam Agnieszkę i, i, i chcę naprawdę bardzo, bardzo podziękować. Nigdy nie spotkałam osoby z taką charyzmą, z takim zaangażowaniem, która tyle serca daje od siebie, tyle ciepła i, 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 i że cieszą ją nasze sukcesy, że się raduje. Jest moją teraz najlepszą przyjaciółką. <laughs> Wszystko poznawałam do tej pory e-mailowo, ale to wszystko tak było krok po kroku podane, że, że, że bardzo łatwo było wprowadzać w życie. A dzisiaj jeszcze wszystko poznałam na żywo. I od jutra znowu wprowadzam nowe metody, bo książkę kupiłam w styczniu i tak jak już podczas naszej rozmowy telefonicznej pochwaliłam się, że w piątek ją przeczytałam, w sobotę już zaczęłam pierwsze strategie wprowadzać, które przynoszą mi naprawdę ogromne zyski, a od jutra zaczynam wprowadzać nowe. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i życzę Tobie też, Agnieszko, samych sukcesów, tak zadowolonych klientów jak i ja.